Yo, siemandero, z tej strony Pelo, Air Move Team, a to znaczy załoga z dożywotnią zajawką na sport. Dzisiejszy materiał zaczynamy z wnętrza mojej chaty nie bez powodu, mianowicie Sony Alpha siedem, czyli sprzęt z naprawdę wysokiej póły, którym od dzisiaj będziemy nagrywali materiały na YouTube'a specjalnie dla Was, żeby dać Wam jeszcze lepszą jakość tego, co robimy, czyli kalistenika, tricking, akrobatyka. Więc szybki unboxing, sprawdźmy, na czym teraz będziemy pracować, co mamy w środku, a potem zabieram Was na salę wraz z tym sprzętem i z całą moją załogą, żeby nagrać pierwszy konkretny trening. Lecimy. Pierwsze cięcia już były, także trochę Was ominęło, ale zaglądamy. Tak na szybko. Macha do góry. Wow! Serio? To jest instrukcja. Konkret, ale nikt tego czytać nie będzie. I co my tu mamy? Kabel L L, kabel L L, wszyscy wiedzą, do czego służą kabel L L. To ma, to jest ładowarka.
No i tego
Serducho, takie pik pik, czyli bateryjka, którą oczywiście najpierw trzeba zapewne naładować, bo inaczej nic nie zrobimy i, i raczej się nie pobawimy nowym sprzętem.
Kolejne duże wrota czekają. No, i to już wygląda poważnie.
Poważnie i konkretnie, ale zaczniemy oczywiście od, od bajerów, takich jakimi jest to. No ładny krawat, elegancki. Na pewno będzie pasował do dresu treningowego.
Dobra, to my tu mamy. To mi wygląda na...
Łoko! To jest ło... To jest nasze łoko, a to jest tulipanek do tego łoka, który do czegoś służy. Yy, ja jest, znaczy ja wiem, do czego służy. Kto wie, ten wie, kto nie wie, ten się pewnie dowie. Ja się też jeszcze ciągle uczę. No i mamy to łoko. Obiektyw tak zwany kitowy, czyli ten, który jest w zestawie zazwyczaj kupowany w, a, wraz z aparatem. To jest obiektyw zoomujący z zakresem dwadzieścia osiem do siedemdziesięciu milimetrów, yy, czyli na dwudziestu ośmiu milimetrach powinno być yy, z łapsi genialnie widać całą moją gębę i jakieś tam ładne tło. Yy, to nie jest recenzja, profesjonalna recenzja sprzętowa. No i dobra, idziemy do, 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 do sedna, czyli do, do naszego spełnionego marzenia.
Które jest tak pięknie to jeszcze zapakowane dodatkowo. Uff, lecimy.
Jest i on. No piękny jest, jest konkretny, jest, jest, jest mega ładniejszy niż na wystawie sklepowej. Spójrzcie sami. Mam nadzieję, że widać dobrze. Yy, Guzioli jest po prostu od, No bardzo dużo, jest tyle guzioli, że nie mam pojęcia, kiedy to ogarnę, ale no teraz jestem jeszcze bardziej spragniony wiedzy, by jak najszybciej opanować jego obsługę i robić naprawdę konkretne wideo. Jeśli chodzi o jego możliwości jeszcze, no to uchylny ekranik w takich oto płaszczyznach. Niestety nie w tych, w jakich mi się marzyło. Chciałbym, żeby ten ekran był uchylny w tą stronę, żebym podczas nagrywania właśnie z łapsi widział tą swoją gębę i wszystko dookoła. No ale jest jak jest, może jak nie będę jej widział, to będę nagrywał lepiej. Także yy, sprzęt mamy, wiemy, widzimy, znamy. Angielska ładowarka, no jaja. O! I kabel L L U S B. Sprzęt sobie podłączam do ładowania, yy, naładujemy baterię, spróbuję go trochę ogarnąć, yy, a Was oczywiście zapraszam na salę z nowym sprzętem, yy, także kolejne ujęcia powinny być już yy, z tego oto łoczka i widzimy się na treningu. See ya! Yo, ziomble, my jesteśmy na sali z Gredy Dziady, czyli ja i Gosto, no i młody. Oczywiście cały tydzień nie skakał, więc wyszaleje się dzisiaj na dziko. Będziemy tu jeszcze środę i piątek i spróbujemy zebrać materiał dla Was na sobotę, przy okazji testując ten nowy sprzęt Sony Alpha siedem. Co ćwiczysz?
Skuta.
Skuta?
Skuta.
A odwiedził nas?
Jimmy!
On tu jest!
Jestem, siemanko.
I robi?
E, peka. Nie.
Daje lajka!
Do mnie, ja też daję.
Dobra, na nas już czas, zbieramy się z sali, jeśli chodzi o sprzęt, spisuje się rewelacyjnie, jego możliwości będziemy odkrywać jeszcze w kolejnych odcinkach, na kolejnych treningach, na kolejnych wyprawach. A wy oczywiście obowiązkowo suby, lajony, dzwony i komentarze. Jak najbardziej pozytywne, jeśli tylko podoba się materiał, zostańcie z nami na kanale i do zobaczenia w następnym odcinku. See ya!